Jeśli chodzi o pieszych i o ustępowanie pierwszeństwa pieszemu, które zbliża się do pasów, tutaj dużo też jeszcze nauki, edukacji wśród pieszych, którzy też muszą się nauczyć, a szczególnie w dużych miastach. Jest kilka takich przejść dla pieszych, na przykład przy ulicy Kruczej, gdzie naprawdę nie da się przejechać, bo piesi idą cały czas, nie ma tam świateł. Tu też pieszy musi się nauczyć, że, że trzeba poczekać, aż się zbierze chociaż dwoje, troje pieszych i wtedy przechodzić, a nie iść, bo jest przejście dla pieszych, to kierowca musi ustąpić. Owszem, musi ustąpić, powinien ustąpić, ale też tworzą się przez to piekielne korki w takich, w takich miejscach i wśród pieszych też powinno się przeprowadzać akcje <laughs> edukacyjne. Oczywistym jest, że, że kierowca, widząc zbliżającego się pieszego do, do, do przejścia dla pieszych, musi zwolnić. Kilkakrotnie zdarzyło mi się obserwować takie sytuacje, podjeżdża autobus na prawym pasie, lewym pasem gna jakiś samochód, nie zważając na to, że jest przejście dla pieszych. Kilkakrotnie wstrzymałam oddech, widząc, że przed ten autobus wchodzi pieszy. Ten ktoś po lewej stronie, na lewym pasie nie zwalnia i w ostatniej chwili pieszy uskakuje. Błagam, w takich sytuacjach uważajmy na lewym pasie, kiedy mamy duży samochód po prawej stronie, nie widzimy, co, co się dzieje na przejściu dla pieszych, czy ktoś wchodzi na to przejście. Błagam, uważajmy. To są, wydaje mi się, naj, najczę-, najczęstsze przypadki, kiedy, kiedy dochodzi do, do wypadków na, na pasach.